Miejska wypożyczalnia rowerów znowu nie działa. Rzeszowska firma, która obiecywała, że do 2015 roku uruchomi w Krakowie 150 wypożyczalni, nie wywiązała się z umowy. Miejscy prawnicy głowią się, co zrobić z firmą, z którą podpisali umowę. A Kamila Chlebińska sprawdzała, co stanie się z miejskimi rowerami.
W tej miejskiej wypożyczalni rowery powinny pojawić się już 1 kwietnia. Nie ma ich nie dlatego, że nadal jest zima, ale dlatego, że firma zarządzająca wypożyczalnią nie wywiązała się z umowy. I nie udostępniła ponad 100 rowerów ani oprogramowania do ich rezerwacji. Dlaczego? Próbowaliśmy zapytać.
Przepraszamy, nie ma takiego numeru. Sprawdź numer i spróbuj ponownie.
Odpowiedzi nie uzyskał również Zarząd Infrastruktury Komunalnej i Transportu, który podpisywał umowę z firmą. Chce ją wypowiedzieć, ale bez straty dla rowerzystów.
Rowery zostały już przejęte przez ZIKiT, są w naszych magazynach. Przewidujemy, aby jeszcze w kwietniu, kiedy poprawią się warunki pogodowe, uruchomić wypożyczalnię rowerową w takiej formie, w jakiej działała do tej pory.
Przejmując rowery, ZIKiT przynajmniej na jakiś czas przejmie i system wypożyczania. W związku z tym będzie dodatkowa ulga dla podróżujących komunikacją miejską.
Chcemy, aby co najmniej w tym okresie, kiedy my będziemy zarządcą tego systemu, każdy, kto ma krakowską kartę miejską na wszystkie linie, mógł za darmo korzystać z rowerów.
I właśnie o to chodzi rowerzystom, żeby rower był uzupełnieniem systemu miejskiej komunikacji,
Przede wszystkim trzeba mieć swojego roweru, czyli można dojechać właśnie z dalej, na przykład z gmin ościennych, komunikacją aglomeracyjną i w centrum poruszać się na rowerze.
który jest tańszy, bardziej ekologiczny i szybszy.
Rower publiczny jest raczej na krótkie dojazdy do pracy, do szkoły, coś załatwić.
Ale żeby system działał dobrze, musi być dopracowany i dofinansowany.
Ma sens, jeżeli obejmuje większy kawałek terenu i jeżeli tych rowerów jest dużo. Jest taka liczba, jeden rower na 100 mieszkańców.
W Krakowie potrzeba by było więc około 9 tysięcy rowerów, czyli 90 razy więcej niż ZIKiT ma obecnie. Na razie po Krakowie mogą jeździć tylko ci, którzy mają własny rower. Ma się to jednak zmienić, gdy na dobre ruszy miejska wypożyczalnia rowerów. Ale na to trzeba poczekać równie cierpliwie jak na nadejście wiosny. Kamila Chlebińska, Kronika.